Jak przejąć kontrolę w swoich relacjach z kobietami, jeśli chodzi o seksualne podniecenie kobiety co do Twojej osoby? O tym dzisiaj Ci powiem. Dla osób, które mnie nie znają, Tom Gac z tej strony, trener relacji damsko-męskich. Od ponad sześciu lat pomagam mężczyznom zawodowo w ich relacjach z kobietami, pomagam naprawić mężczyznom ich relacje z kobietami, wejść w związek oraz następnie ten związek utrzymać, aby dla kobiety być po prostu tak zwanym bohaterem, mentorem, wsparciem i drogowskazem. E, przeprowadziłem przez ten czas ponad czterystu mężczyzn, stworzyłem kilkanaście małżeństw, rodzin. Każdy mężczyzna, który ze mną pra- współpracuje, pracuje czy pracował, no to ma dzisiaj satysfakcjonującego relację z kobietami, między innymi dlatego, że właśnie poznał kobiecą psychikę. Zresztą rezultaty, opinie moich podopiecznych możesz sobie zobaczyć na moim Instagramie, na stronie z opiniami, na moim kanale YouTube. Jak wejdziesz sobie w górną stronę, to masz dużo wywiadów z chłopakami i tak to po prostu wygląda. A teraz przejdźmy sobie do tematu, a na końcu będę miał dla Ciebie naprawdę bardzo fajną niespodziankę, więc zostań do samego końca. A więc... Mm, musisz pamiętać o tym, że jeżeli jesteś świadomym mężczyzną, mężczyzną, który rozumie kobiecą psychikę, to naprawdę bardzo łatwo Ci w Twoich relacjach z kobietami jest i będzie. Dlaczego? E, oczywiście możesz, jeśli do tej pory Ci w Twoich relacjach z kobietami nie wychodzi, nie wychodziło, no to możesz sobie myśleć, że kurczę, no jak to, gdyby tak było takie łatwe, to już dawno miałbym kobietę, żonę i tak dalej. No, no ale nie masz, tak? Ale nie masz. Ale dlaczego nie masz? No prawdopodobnie dlatego, że masz złe działania, tak? Bo ponieważ jeśli Ty w dobry sposób działasz, jeżeli Ty potrafisz między innymi wytworzyć pociąg seksualny co do Twojej osoby, co do kobiety, czyli Ty potrafisz stworzyć sytuację, w której kobieta przy Tobie się podnieca, w której przy Tobie kobieta myśli o, po prostu o seksie z Tobą, myśli o tym, o pocałunku z Tobą, po prostu ją podniecasz jako facet, tak? No to Ty po prostu w ten sposób wygrałeś. Słuchaj, to jest dokładnie tak samo. Zobacz, że Ty też zawsze podobają Ci się kobiety, czyli podoba Ci się ogólnie kobieta, która, mm, która pociąga Ciebie seksualnie, nie? I, za, i zawsze wybierzesz tą kobietę, która najbardziej Ciebie właśnie seksualnie pociąga, nie? No, no tak, no, no, tak, no tak jest, nie? I zobacz, i kobiety mają dokładnie tak samo. To jest właśnie kobieca psychika. Kobiety również w tym aspekcie działają dokładnie tak samo jak mężczyźni, czyli kobieta wybierze tego faceta, który najbardziej jej się podoba, yy, podoba seksualnie, tak? No bo kobieta, jak Ciebie poznaje, to jest z tobą na pierwszej, drugiej randce, to ona nie myśli w kategorii, yy, czy że ona chce wziąć z tobą ślub, że ona chce wejść z tobą w związek. No nie, bo ona Ciebie nie zna, ona nie wie, kim ty jesteś. To, że się z tobą spotkała raz, czy dwa, czy trzy, to wcale jeszcze nie znaczy, że ona, wiesz, myśli o już ślubie z tobą. No nie, bo ona Ciebie nie zna, tak? Ale to, o czym ona myśli, mm, albo to, o czym ona powinna pomyśleć, to jest właśnie to, czy ty jej się podobasz jako mężczyzna, czy ty jesteś dla niej seksualnie wartościowy, czy ty ją pociągasz. Jeżeli ty ją pociągasz jako mężczyzna właśnie seksualnie, no to już, że tak powiem, ten taki pierwszy punkcik odhaczony, tak? I potem możemy sobie przejść dalej. Dlatego ty, jako mężczyzna, musisz pociągać seksualnie kobietę. Jeżeli ty nie pociągasz kobiety seksualnie, no to kobieta też nie będzie tobą zainteresowana. Najlepsze jest to, że ty jako mężczyzna jesteś w stanie, Zacznijmy w ogóle od tego, że jeżeli kobieta z tobą się spotkała, jeżeli poszedłeś z kobietą na pierwszą randkę, to to znaczy, że ty jej się spodobałeś. To to znaczy, że ona dała ci powiedzmy szansę, tak samo jak ty jej dałeś szansę, no bo się z nią spotkałeś, tak? Też nie poszedłeś na randkę z pierwszą lepszą, tylko poszedłeś na randkę z dziewczyną, która się tobie podobała. No i właśnie. No i chodzi teraz o to, że ty jej się spodobałeś. Jeżeli nie ma drugiej, trze- drugiej randki, trzeciej randki, to nie dlatego, że coś z tobą jest nie tak, tylko dlatego, że ty zrobiłeś coś źle na spotkaniu. Czyli przede wszystkim nie wytworzyłeś tego pociągu seksualnego. Ona jej się nie spodobałeś seksualnie, nie byłeś dla niej seksualnie wartościowy. No bo gdyby tak by było, to by się spotkała z tobą na drugą, trzecie spotkanie. Tylko zobacz, że ty się jej za pierwszym razem spodobałeś. Ona dała ci szansę, ona się chciała z tobą spotkać. No bo gdyby ona się z tobą nie chciała spotkać, gdyby ona w ogóle powiedziała nie, ten gość nie, nie jest dla mnie, niech ten gość spada, tak? To ona by się z tobą w ogóle nie spotkała. Ale jeżeli ona się spotkała z tobą chociaż raz, to znaczy, że ona tobie dała szansę, była tobą wstępnie zainteresowana, tak? No tak, no bo inaczej by się z tobą nie spotkała. Tylko jeżeli ona się teraz z tobą nie chce spotkać na drugie, trzecie, czwarte spotkanie, tak? Czy jakiekolwiek inne, to znaczy, że przestałeś ją interesować. Straciłeś właśnie zainteresowanie w jej oczach. Czyli przede wszystkim głównym powodem jest to, że przestałeś być dla niej seksualnie wartościowym facetem. Ona przestała lub w ogóle nie poczuła do ciebie tego pociągu seksualnego. Ten pociąg seksualny jest cholernie istotny. Tylko to może sprawić, że kobieta będzie się chciała dalej z tobą spotykać, bo kobieta na pierwszym spotkaniu nie, nie pomyśli sobie o tobie, że mm, ten facet jest fajny na, na ślub, nie? No nie, ona jak już to sobie pomyśli, kurczę, no seksowny jest ten facet, no przystojny jest ten facet, no kręci mnie ten mężczyzna, nie? Ona tak ma sobie o tobie pomyśleć, że ty ją kręcisz, nie? Jeśli ty ją będziesz kręcił, to ona się będzie chciała z tobą spotkać dalej, bo ona, bo ją kręcisz, po prostu, nie? Tak samo jeśli kobieta ciebie kręci, no to ona, ty też się będziesz chciał spotkać z nią dalej. Jeśli na pierwszym spotkaniu uznasz, że kobieta ciebie nie kręci fizycznie, seksualnie i emocjonalnie, tak? Nie, nie dogadujesz się z nią, to też się nie będziesz chciał dalej z nią spotykać. I dokładnie tak samo będzie w, dru- w drugiej sytuacji, nie? Więc o tym musisz pamiętać. Musisz kręcić kobietę. A jak kręcić kobietę? No, mam dla Ciebie właśnie tą taką niespodziankę, o której Ci mówiłem na samym początku. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak właśnie kręcić kobietę, jak mm, sprawić, żebyś był dla niej takim tym obecnie wesnie, żeby ona po spotkaniu z Tobą sobie pomyślała, kurczę, fajny jest ten facet, no dobrze się przy nim czułam, yy, podobał mi się, kręci mnie, seksowny jest ten mężczyzna. Kobiety też tak myślą i nie ma w tym nic złego, tak? Jeżeli chcesz, żeby kobieta tak właśnie myślała o Tobie po Twoim pierwszym, po spotkaniu z Tobą, no to jest coś fajnego, jest coś fajnego.